Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym vlogu z gór. Nie spodziewałem się, że to powiem, ale dzisiaj Giewont, czyli szczyt, na który nigdy nie chciałem wejść, ale po ostatniej naszej przygodzie na Kopie Kondrackiej, jak zobaczyłem znak czterdzieści minut i tą bliskość tego Giewontu, to stwierdziłem, że trzeba go odhaczyć. Więc właśnie dzisiaj z Zuzią i z jej kuzynką Julką zmierzamy właśnie na Giewont. Pogoda jest, kurde, jak zawsze, wybitna, więc zapraszam do oglądania kolejnego vlogu na naszym kanale. Hmm. Dawno tego nie było, więc zapraszam na wieści z kibla. Okej. Piękny, niebieściutki kolorek. Okej. Czystość. No kurde, troszkę tutaj ktoś nasiusiał, ale no tam nie patrzmy. Ale nagrywam wieści z kibla! Czystość jest... O, dobra, średnia. Ale zapach... No kurde! <laughs> Nie śmierdzi, więc ogólnie polecam pierwszy toj toj, <laughs> jak idzie się na Giewont, nie? Więc tutaj nie śmierdzi, można robić kubki.
Jeszcze.
Bo na, bo na szlaku nie wolno robić kupek. Ostatnio właśnie Zuzia zauważyliśmy znak, nie wolno kubki robić. Mhm. Więc pierwsze co pomyślałem, to nie chodzę w góry. <laughs> Idziemy dalej. Tam czy tam? Ostatnio tam i było źle. Schodziliśmy tamtędy i było ok. Więc dzisiaj tam.
Jak byliśmy na Wysokiej ze Sławkiem, to Sławek w pewnym momencie vloga, fajnie, mamy takie samo tętno. Sławek w pewnym momencie powiedział, że yy, można zrobić pewną serię. Kontuzję dzikiego. No i właśnie boję się, żeby dzisiaj nie był pierwszy odcinek właśnie z tego, ponieważ dwa dni temu byłem na basenie. <laughs> Pod wodą mu tak uderzyłem kolanem, że teraz całe kolano mi boli. I dodatkowo jeszcze mam skurcz na łydce, bo ja pływać nie potrafię, więc, więc oby nie dziś, oby nie dziś. Jest sobie pan, któremu urodziło się dziecko i właśnie rozmawiał z kolegą i, i się pochwalił. Właśnie, że Jaruś, słuchaj, urodził mi się syn. Jest bardzo podobny do mnie. Kolega się go pyta, a po czym poznałeś? On przyszedł o czwartej rano. B.
Jak piją matematycy? Na potęgę.
B. Krzycz.
Jak się śmieje las? Mych, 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 mych.
Dobry.
Dwóch gości, turystów, przyjeżdża sobie do miasta w Walii, które ma najdłuższą nazwę na świecie. Nazywa się Szamfar...
W Europie
O, w Europie. Szamfar Puszkwingies Gogery Huernobusz Santisilio Go Go Go. No i poszli sobie tam coś zjeść. No i przychodzi do nich kelner, zamawiają i oni tak, że dzień dobry, czy mógłby nam pan bardzo powoli powiedzieć, gdzie my się dokładnie znajdujemy? Bo dla nich to było fenomenem w ogóle wypowiedzieć tą nazwę. Kelner się tak pochyla nad nimi i mówi Burger King!
chłop wylądował na bezludnej wyspie, a wyspa taka, że tam jest jedna palma i to jeszcze bez kokosów, nie? No i to kurczę, tak sobie patrzę, to wszędzie woda i nagle dostrzegł inną wyspę, a tam normalnie oaza, ananasy, kokosy, wszystko super. Ładne kobitki i tak dalej. Sobie myśli, kurczę, jakbym chciał tam być. Po czym nagle tak zgłodniał i zaczął sobie tam łowić, nie? I przez przypadek wpadła mu w ręce żabka, a ta żabka okazała się, że była magiczną żabką. I ona powiedziała, proszę cię, proszę, jak mnie wypuścisz, to spełnię twoje jedno życzenie. No on mówi, no to dobra, to weź mi tu mostek zrób do tej, do tej, <laughs> do tej drugiej wyspy. Na co żabka patrzy na niego i a żeś kurde wymyślił. Bez to. No. Więc to tyle. Idziemy sobie właśnie cały czas tym szlakiem, tu gdzie byliśmy, do yy, schroniska. Idziemy szybciej niż, yy, niż pokazuje na tych oznaczeniach, więc myślę, że będziemy o czasie, o którym sobie założyłem na szczycie i bez żadnej presji.
Zdobędziemy ten Giewont i zejdziemy sobie z, z niego na totalnym chillku. A teraz jeden chyba z najgorszych fragmentów na tym szlaku, czyli te kamienie, które są w każdym kierunku, dodatkowo są jeszcze śliskie i oby moja kostka nie pomyślała sobie, ha, czas na pierwszy odcinek, kontuzję dzikiego. Jesteśmy już w prawie w schronisku. Tutaj sto metrów dosłownie. Tutaj sobie chwilkę posiedzimy, pogadamy, popatrzymy sobie, bo krajobraz krajobraz to jest po prostu przepiękny. No i później lecimy tym niebieskim szlakiem. Wieje. Wieje, więc jak będzie mnie średnio słychać, to napisy będą. Ale mam nadzieję, że będzie to słychać. Niebieskim szlakiem na przełęcz. No i później atak szczytowy. Dwie godzinki niebieskim szlakiem i widzimy się na szczycie. Pewnie wcześniej będziemy się jeszcze widzieć dwadzieścia pięć razy, ale na pewno uda się nam dzisiaj zdobyć Giewont. Dzisiaj jestem w uderzeniu, chociaż podejście do Kuźni z parkingu, <laughs> jak czułem łydkę, to myślałem, że będzie dramat, ale jak już tutaj się wbiło na szlak, no to Pershing. Więc lecimy dalej. Tam krzyż widać, nasz cel. Troszkę odskoczyłem dziewczyną. Pogoda jest taka fajna. Nie jest zimno, nie jest kurczę gorąco. Idę sobie w termo, bez żadnej kurtki. Jest super. I te widoczki. I Zuzinek. Pomachaj. Jak oceniasz?
sto na dziesięć.
sto na dziesięć. No i pięknie. Idziemy dalej.
Tutaj widać już przełęcz. To jest nasz cel pierwszoplanowy, tam drugoplanowy. A tutaj piękna północna ściana. Fajnie to wygląda, wow. Ładnie, ładnie. Bardzo mało ludzi na szlaku. Dosłownie może z dziesięć osób minęliśmy. Jesteśmy sami. Jest cicho. Jest fajnie ciepło. Lekki wiaterek. Idzie się bardzo dobrze. Nic nie słychać. Cisza. Totalny spokój. Jestem gdzieś w połowie drogi na przełęcz. Dziewczyny zostały. Ja wystrzeliłem trochę do przodu. No bo nie lubię się zatrzymywać, bo jestem jak tir. Jak się zatrzymam, ciężko ruszyć. Też pewnie ponad stówkę ważę z tym plecakiem, więc ciężar jest. Ale już niedaleko. Kurde, próbuję właśnie nie oddychać tak. No ale to samo. Teraz na przykład kontroluję, to mi się strasznie źle mówi. No więc sobie na nich poczekam. Popatrzę sobie na tą piękną skałkę. Napiję się wody i idziemy. Nagram jeszcze kilka małych przebitek i na przełęczy się widzimy. Wymienię sobie baterię, bo w tej już mam ponad, lekko ponad czterdzieści procent, więc żeby nie było jakiejś niespodzianki. Mam nadzieję, że nic się nie spierniczy i nic się nie usunie. No więc ja czekam, medytuję, a wy czekajcie razem ze mną. Nie no, żartowałem. <laughs> No, więc widzimy się na przełęczy. Już bardzo niedaleko przełęczy. Kurde, udało się, bo byłem cały czas w cieniu i było mi strasznie zimno. Teraz jak już jestem w terenie oświetlonym, to znowu słońce chce zachodzić. Ech. Ech. Widzieliśmy na zboczu jakieś zwierzątko, a nie widać nic. Na początku myślałem, że to niedźwiedź, ale to nie był niedźwiedź. I na całe szczęście. <laughs> No, więc coraz bliżej. Nie męczę się jakoś bardzo. Dziewczyny sobie idą tam swoim tempem. Ja mówię, ja muszę troszkę szybciej iść, to się mniej męczę. Więc pewnie albo za chwilę poczekam na nie, albo sobie podlecę pod tą przełęcz i tam poczekam. No, w końcu słoneczko. No.
Jeszcze tam, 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 tam do góry i jesteśmy na przełęczy. Ale już ładnie widać te Tatry wysokie. To jest Świnica. Chyba. Nie, na pewno. Tam dalej inne poszarpane szczytki. No ładnie, ładnie. Bardzo ładnie. Chmurki. Nie wiem, czy to będzie widać, ale szybciutko sobie pomykają po niebie. Okej. Dobra, to jeszcze dosłownie dwie, trzy przebitki i na przełęczy się widzimy, bo już mi bateria będzie padała i trzeba ją wymienić. Więc puf.
Widzisz?
Mój pierwszy szerpa doszedł i już gada o czym?
<laughs> O kozach.
Gdzie masz kozy?
Tam jest jedna i wyżej druga.
Gdzieś tam?
Szkoda, że nie niedźwiedź. Marzy mi się.
Właśnie mówiłem, że na szczęście nie niedźwiedź.
<laughs> Moim marzeniem jest nie tak, że tu by był, tylko na przykład bym go widziała tam.
Przecież widziałem w zoo we Wrocławiu już niedźwiadka.
No ale tu, tu, tu wolny.
Jednego, drugiego.
No.
No, patrz jak ładnie Świnicę widać. To to najwyższe, to Świnica i tam będziemy.
Tam z tyłu?
Tak, tam pójdziemy Zuzia na wakacjach i też będzie odcinek z DZIKINI on Trip. O Jezu, prawie się przewróciłem.
Wyczekujcie!
Bang, bang, bang. Może szybko jakąś reklamę walnij, bo ty jesteś dziewczyną, to jesteś bardziej może klikalna.
Ale czego? Cie, ciebie?
Sprzedaj się, nie wiem, że subskrybujcie, w zamian, nie wiem, Miniuszek pokaże y, pup, pupcie na szczycie, nie wiem, cokolwiek. O.
Mm, dobra. Za każdy, za każdą subskrypcję macie darmową przejażdżkę na kucyku u mnie w stajni. Zapraszam do O J K Lawenda.
<laughs>
A za każdy like i subskrypcję przejażdżkę w teren ze mną i z Dawidem.
Za?
Darmo.
No i dobrze. Chociaż moim zdaniem za darmo to jest na darmo, ale skoro ta pani tak mówi, no to...
No to kup se subskrypcję, jaki masz problem.
O właśnie, będę wam płacił <laughs> dziesięć złotych za suba. Miesięcznie! <laughs> Kulego góra jak tam idzie, zmienia wysokość <laughs> z kroku na krok, ale tu już jest przełęcz, więc tam sobie odpocznie dłużej.
Kolego górek ma. I patrz, ona nie dość, że siedzi na takiej wysokości, na takiej skarpie, to jeszcze sobie je.
Nic nie widać ten GoPro, ale niech tam będzie, że jest. No widzisz, i to jest, kurczę, tatromaniak, a nie takie amatory jak ty.
Nie? Na kamykach stoi, w butach, ona kopytkami samymi.
<laughs> Ej, kup sobie lepsze buty, bo tak hejtery w komentarzach mówią.
Ciekawe, czy ma kopytka z Goreteksem.
Słyszysz? Hejtery w komentarzach mówią, żebyś sobie zmieniła buciki, bo Salomon to chyba jest za, za słabe na takie.
Jak już jest sławnym człowiekiem, nie można się przejmować opinią hejterów.
Jesteś sławnym człowiekiem?
Pewnie, że tak.
sto sześćdziesiąt sześć subskrypcji to już jest sława.
Mam... Yy...
W tym pięć moich. <laughs>
Co? Masz pięć kont?
Mam pięć kont, ale to stary.
Oszukali mnie!
<laughs> Jakoś trzeba się wybić, proszę państwa, jakoś trzeba.
Proszę Państwa, jesteśmy. Jesteśmy na przełęczy. Przełęcz Kondracka. tysiąc siedemset dwadzieścia dwa. dwadzieścia pięć. Tutaj jest nasz cel. Giewoncik. Panorama już coraz ładniejsza. Czerwone wierchy. Tatry wysokie. No i tu jest ten Giewoncik. Dziewczyny już coraz bliżej. Za chwilkę powinny być. Wymieniam baterię. Pewnie tutaj chwilkę sobie sapniemy. No i atak szczytowy, proszę Państwa, atak szczytowy. Na szczyt, na który nie chciałem wejść. Co? Jest Zuzinka i co powiedziała? czterdzieści minut, ale skąd to?
Z hali. O kurde, jak wieje.
No, my chodzimy dosyć, dosyć dobrze, fajnym takim tempem. Patrz, Zuzinek, jakie ładne widoczki. Knoppers to może być wasza reklama. Wysyłajcie maile na
DZIKINI on trip siedemnaście.
gmail kropka com. No i co? Prze...
Klient mi się zgubił.
<laughs> No, przewodnik, gdzie masz kukier?
Nie!
Eee, jak ona żyje, to my też możemy. <laughs> Bocian. Ja pierdzielę!
Przecież to specjalnie.
Mamy pierwszą wysiadkę! Nie mysza, ogólnie był zamysł. Mówię, idź sobie, będzie piękna przebitka, nie?
Oj.
<laughs> Ale fajna skałka. Wchodzimy tam?
Całkiem ładna skałka.
To naprawdę ładna skałka. Dobra, chodźmy. Już jest bardzo bliziutko. Już bardzo blisko jest ten krzyż. Ja myślę, że to jest kwestia kilku minut dosłownie. Maks kilkunastu. Wiatr nie jest jakiś bardzo szkodliwy. Nie psuje morali.
Tak, to jest mój dźwięk S M S. S M S-a.
Hej.
Jak ci się z nią idzie? Patrz jak, patrz jak bliziutko.
Dobrze. A tu są łańcuchy. Nie, to luz.
No. Teraz piękna przebitka Zuzinka w roli głównej.
Wywrócisz się?
Nie, nie, nie. Tutaj mamy już początek łańcuchów. My czekamy na kulkę. Zuzinka coś nagrywa. I znowu mi S M S. To jest <laughs> S M S. Katany. No, więc tak niedużo nam zostało. Kulko do rody. Tak, trzymamy kciuki. <laughs> Słyszałem opinię, że ten łańcuch pierwszy jest jakiś straszny. Nie jest straszny, ale kurczę, tu śliska skała. Tu też. No ale spróbujemy to nagrać w jakoś w jednej ręce. Niestety nie wziąłem ze sobą tego czegoś na klatkę piersiową. No więc trzymamy. Nie wiem, czy to ma sens. Okej. Okej. Śliska skała jest. Ale da radę się bez łańcucha. Jesteśmy wyżej. Okej. Okej. O kurwa. Dobra. Hop. Hop, hop, hop. No. Jesteśmy prawie. Okej. Tu już nie. Nie ma łańcuchów. Jesteśmy i już niedaleko. Ostatnie kroczki. Jest.
Jest. No więc udało się. Zdobyliśmy Giewont. Znaczy na razie tylko ja, ale dziewczyny też dadzą radę, nie ma tam problemu żadnego. Ja trzymając GoPro, dotykając się lewą ręką bez problemu, to dziewczyny jak mają dwie pary, <laughs> mają dwie pary, mają ręce, no to dadzą radę. Więc, więc super, udało się. Widok jest piękny. Popatrzmy. Tutaj, tam Babia Góra. Tam jest Sławek. Cała okolica. Tutaj czerwone wierchy. Tam Tatry wysokie. Jest pięknie. Jest pięknie, ale os- ostateczne pożegnanie nagramy, jak dziewczyny będą na szczycie. Dziewczyny już ostatnie dosłownie metry. No dawajcie, bo to nagram, jak wchodzicie. <laughs> Dotknijcie jakiegoś głazu czy coś. <laughs> Kurde, jest lufa. Wow. Dobra, baby. No i co, udało się? Wow, udało się?
Udało się.
Ostatnie, co chcecie powiedzieć naszym widzom?
Marzenia się spełniają.
Nie wątpi, nie wątpcie w siebie. Zuzia, przemowa.
Dobre buty przede wszystkim.
Dobre buty, kulka mówi Zuzinek.
Ciśnienie nie jest przeszkodą.
Okej. Dobra, to dziękujemy za wspólną podróż DZIKINI on Trip. Meldujemy się z Giewontu. Odhaczony kolejny do kolekcji. Jak ludzi dużo nie ma, to jest spoko. <laughs> Pożegnaj się jeszcze.
Pa!